Dzisiaj wyjeżdżamy właśnie z naszego pierwszego noclegu, z tej pięknej willi, ale jeszcze raz Wam pokażę ją, bo naprawdę warto, jeżeli ktoś przyjedzie do Kolombo i spędzić tutaj jedną czy dwie noce przed podróżą, to naprawdę warto. Pokażę Wam, jak wygląda ten dom w środku. Pod filmem zostawię Wam jeszcze link do właścicielki Maliki. Oczywiście Malika nie mieszka w tym domu, cały dom jest dla Was, no jeżeli nie będzie innych gości, także naprawdę warto. O. Welcome home, Malika. Na dole mamy przepiękny, duży salon, w którym oczywiście ani razu żeśmy nie siedzieli, bo czas wolny spędzaliśmy przed domem na dworzu. Przepiękne akwarium z takim wodospadem. Tutaj mamy jadalnię, lodówkę, kuchnia, no wszystko, co jest potrzebne w kuchni. Tu mamy też pralkę. No i oczywiście, jeżeli chodzi o sypialnię, w każdej jest prywatna łazienka. Saga po nas przyjechał i będziemy jechać teraz. Saga nas zawiezie 90 km w jedną stronę tuk-tukiem na następną lokalizację. Także jesteśmy spakowani. Jeszcze szybkie śniadanie. Kurczak taki jest po prostu znakomity. Słuchajcie, cenowo za dwa zapłaciłem na polskie 2,50.
Spicy.
Za dwa. No. Także zbieramy się do następnego. Z Maliką jeszcze będziemy w kontakcie. No. Na razie. Bye bye. Bye bye.
No i jedziemy do następnego. Słyszałem, żeby unikać takich zbiorników wodnych typu rzeki albo jakieś jeziorka. Nie wiem, czy mogą być w nich jakieś krokodyle, trudno powiedzieć, no ale tak słyszałem. Po drodze Saga, nasz kierowca, chce nam pokazać jeszcze jedną z piękniejszych świątyń, która znajduje się na przedmieściach Kolombo. Powiem wam, że niesamowite to jest. Jakaś świątynia. Wejdziemy. Oczywiście trzeba zostawić buty przed świątynią. Okay.
You wash the feet.
Trzy.
Wash the feet from there.
Okej, okej.
Wait, wait.
Okej.
Right, okay. I am look after, I am the guy in the temple.
Yes, yes, thank you.
You go and come.
No i tutaj trzeba, musi zakryć sobie kolana. Kultura nakazuje, żeby kobieta, która wchodzi do świątyni, miała zakryte ramiona i nogi. Chodź. I powiem wam, że niesamowita świątynia. Tutaj chyba składają jakieś dary.
Woda. Powiem wam, że niesamowite miejsce, naprawdę. Thank you so much. Beautiful, beautiful.
You give some donation.
Okay, jedziemy dalej.
එක්කන් එන්නේ අපි දැන් 10,000 පෙන්නන්නේ ටිකට් නෑ කියලා. හරිද?
Zobaczył to, jak żeśmy jechali i podjechał tutaj stanąć.
To jest picie jakieś chyba, tak.
කොළ කැඳ කීයද?
100 rupii to jest złotówka.
දෙකක් දෙන්න.
To jest jakiś napój.
කීයද එතකොට? ඔව්. කොහොම දෙන්නකෝ ඒක?
Coś zdrowego. Thank you.
To dla niego chyba jest.
හකුරු දෙකක් දෙන්න. හකුරු. ආ 260යි.
Tak. Saga.
නෑ, it's my room. And the morning full rice.
To jest jak, słuchajcie, to smakuje jak zupa szczawiowa.
උදේම බත් කෑවා අය.
Czekaj, może mu dam tego.
Sugar. දාන්න එපා. අතට දෙන්න.
Tissue எடுத்துட்டு வாங்கம்மா, ரெண்டு tissue.
Tissue
Na rękę.
Nie wiem. O, thank you.
I do.
Yeah, eat.
No nie.
Sugar, sugar.
A.
Cukier w kostkach brązowy.
තව හකුරු කෑලි දෙකක් දෙන්න. ඒකටම දා ටිෂු කොලේ ඔතල දෙන්න.
Ale naprawdę smakuje to jak zupa szczawiowa, ale widać, że tutaj jest...
Morning very good. Night more drink Sri Lanka. More people. Morning near the good, good quality.
No.
Ten cukier smakuje jak baranek u nas na święta wielkanocne.
Niam, niam. Sugar.
Sugar, yeah.
O. Thank you.
Bye bye. Jedziemy dalej. Jechać przez centrum Kolombo to jest bez mała godzina. Słuchajcie, korki niesamowite. Po prostu multum tuk-tuków, motorów i samochodów. Teraz właśnie wyjeżdżamy z Kolombo już na taką pełną trasę. Trasa przebiega jakby wzdłuż wybrzeża. No i przed nami 80 km jazdy do następnego postoju.
Wyjechaliśmy z Kolombo i teraz jesteśmy tak na przedmieściach. Także tutaj też widzę, że jest spory ruch. Słuchajcie, jazda tutaj to jest po prostu... Myślałem o wypożyczeniu jakiegoś skutera, ale obawiam się. Można sobie pojeździć, ale może gdzieś po jakichś wioskach. Ale zobaczcie, co jest. Na trzeciego wjeżdżamy między samochody. Jednak sobie odpuszczę, bo bez kitu obawiam się o zdrowie, żeby samemu tutaj kierować. Tak jak się wyjeżdża coraz dalej od centrum, także widać, że ten ruch jest coraz mniejszy. I zostało nam 60 km do celu. Także czasowo to jeszcze pokazuje jakieś godzinę 40. Oczywiście gdzieś tam po drodze jeszcze staniemy raz, może ze dwa razy, żeby napić się, może coś zjeść. Chociaż zjadłem z rana taki naleśnik z warzywami i powiem wam, wypiłem tą zupę szczawiową. Ja ją tak nazywam, szczawiowa. No i jestem najedzony, myślę, że do kolacji już nie będę jadł. Na pewno odżywiam się zdrowiej niż w Polsce. No i po drodze zatrzymaliśmy się na świeży sok wyciskany, zaraz zobaczymy.
Watermelon. Watermelon.
A ty wczoraj miałaś z czego ten sok?
Passion.
No to jest takie coś? O.
One watermelon i one passion.
Okej.
Sagar? Sagar No.
I know, I'm good. Good, no. මට වැරදුනා මේ මං පස්සේ යනවා.
Zaraz zobaczymy, jak pani robi nam takie świeże soki. O, jaka kiść bananów. Ale zobaczcie, jakie malutkie te bananki. Też muszę spróbować. Że zostało nam do celu jeszcze jakieś 40 km. Idzie to wszystko dosyć sprawnie. Nawet oblegana jest ta droga. Myślałem, że to będzie jakaś droga przez jakieś pola czy wioski. A tu dosyć, to są cały czas miasteczka.
Nie ma ceny, ale zaraz zobaczymy, ile kosztują te soki. To jest taki... Pokaż. Bu, śmierdzi jak skarpety. Taki sok jest brązowy z tego owocu. No, śmierdział trochę jak skarpety, bez kitu. No zobaczcie, teraz zauważyłem ceny tych soków. 200 rupii. Tutaj lody są za 250. Także cena około 2 zł za taki sok ze świeżych owoców. Idą już świeże soki. O właśnie.
Miss watermelon එකට ice cream.
Super.
Ice cream.
Słuchajcie, te banany są takie słodziutkie. Te nasze, nie wiem, które sprzedają w Europie, to się kryją po prostu. Są takie malutkie, ale są takie słodkie. Naprawdę super. Muszę... Na naszej trasie znajduje się kolejna piękna świątynia. Niestety oglądamy ją tylko z ulicy. Miasto nazywa się Kalutara. Przy drodze jest jakiś ogród cynamonowy. Jak wydepiluję sobie nogę. Albo później całą klatkę. Hello.
Ayubowan. Ayubowan, Sri Lankan our welcome. Ayubowan mean we wish to you make long life. Okay, yeah, come inside.